I teraz wszyscy ręce w górę, ej! Teraz wszyscy ręce w górę! Teraz wszystkie ręce w górę! W świecie, gdzie przemoc i wojna króluje, człowiek jak kot kreskowy czeka na akceptację. Chcemy świecić rozpaleni duchem, na przekór wizji świata dawać inną narrację. Mówią, zwariował, ubrał ten czarny strój, przed nim całe życie i całkiem nowy twór. Jestem pewien, żaden dzień nie minie, po długiej ciemnej nocy strach i lęk ginie. Świat nie lubi, kiedy się mówi prawdę, być może boisz się zostać Boga świadkiem. Mamy dla ciebie radę na przekór wizji wielkich, gdzie szary mały człowiek nie znaczy zbyt wiele. Dla Boga znaczysz więcej, brak porównań wszelkich. Zaufaj Panu, poznaj Jego cele. Dobrze wiemy, Jezus jest królem, Dzień Pięćdziesiątnicy. No to się dajmy rozpalić na maks, ej! Wszystkie ręce do góry! Będą was prześladować, stawiać przed sądy wszelkie, będą wam wciskać kit, że to przestępstwo wielkie. Dziś trudno wierzyć, jeszcze trudniej świadczyć bez pomocy ducha. Może nie wystarczyć, otwórz swe serce, zamknij oczy, zobacz, to kumulacja dobra, która jednoczy słowa. Pozwól się prowadzić, miłość zaskoczy nowa, wykrzyknij przybądź duchu, mowa hardkorowa. Dajemy ci wszystko, chcemy, byś nas ogarnął, dodał odwagi wiary w umysł swoje światło, by żadne strachy świata nie zgasiły nadziei, że twoja łaska duchu może serce zmienić, nawet kiedy kroki upadną na bezdroża. Bądź jak GPS, wskaż sygnał bez słowa. Pokieruj każdym ruchem, to całkiem nowa jakość. To całkiem nowa jakość. To całkiem nowa jakość. Amen.